Witam, z tej strony ACCPE TV, to kolejny odcinek Farming Simulator 19 od zera do bankiera. Zapraszam do subskrypcji kanału, lajkowania i komentowania, a w dzisiejszym odcinku, widzowie kochani, będziemy żniwa robić pszenicy na moim polu. Będziemy kosić pszenicy na moim polu. Zapraszam do poprzedniego odcinka, widzowie. Dobra, bez tej słomy. Da się to wyłączyć. Niepotrzebne mi, nie mam zwierząt. Chyba się nie da wyłączyć. Niedobrze. O kurde, krzywo trochę. O kurde, widzowie, nie wyłączymy tego, dobra, jakoś. Może się... Wziąłeś żniwa robimy. Pszenicy. Chyba się tego nie da wyłączyć. No nie możemy tylko wyłączyć, ach. Mi słoma jest niepotrzebna, ej, dobra. Widzowie, tak z całego odcinka, to całego koszenia to wam nie będę pokazywał odcinka, bo to tak za nudno by było. Jedno i to samo. Się zniwujemy. O kurde, krzywo. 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 Już się zbliżamy końca deli tej serii. I no i następną może deli zrobimy cały tydzień leśnictwo, albo już nie będziemy robić, tylko kastę po kolei te. No nie kastę po kolei, tylko tych odcinków, których dawno nie było. O kurde, bizon! Widzowie, zjechał mi bizon. Kurczę, muszę takie pole być pod z górki, widzowie. Dawaj, bizon, dawaj. Nie daj się, bizon.
Co widzieliście, jaką nam tu się zrobiło? No, zaraz będzie miał ten, kurde. Pełny. Sobie. Jeszcze 40% i będzie już pełno. Będzie pełno. Przepraszam za smarkane i katar mam. No bo nie będziemy kółeczek robić, tylko tak. No bo zrobił, dobra tam. Raz się żyje. Zrobię, raz się żyje. Nie wiem, coś to słowo zrobi, może przebiorę i sprzedam. Najprędzej się zbiorę i sprzedam, bo nie mam żadnych zwierząt. To zaraz pełno będzie. Zaraz pełno będzie. A ja przyczepy nie mam, znów muszę wypożyczyć. A jeszcze kredyt do spłaty mam. Jeszcze kredyt do spłaty jest. Co, jeszcze kredyt do spłaty mam. Nie wiem, czy to się uda. Kredyt do zapłaty w grze. No zaraz znów z górki zjeżdżę. Sobie. O kurde. O, wypożyczyć przyczepę muszę. Tu. Nie wiem, który wypożyczyć. No właśnie to.
No to muszę pojemność sobie wybrać. O kurde, widzowie, muszę pojemność wziąć. No właśnie tak o. Sobie. Sobie uzbieramy na to przy siebie. Co ja mam mało? Aha, jestem na minusie. Ha, ha, ha. O, sprzedamy te zboże już. Sprzedamy te zboże, widzowie. Jakoś się damy radę. Sprzedamy i może kredyt wezmę i jakoś przy siebie kupię swoją. Żeby kurczę mnie przewozić sos. Swoją przy siebie kupię, widzowie. Kredyt się weźmie w grze i się przy siebie kupi. Już nie będziemy co chwilę wypożyczać. Tak się zrobimy. Tak się zrobi. Powiększy się do 14 tysięcy. Pojemność i już. Inaczej to widzowie dramat. Dramat. Przepraszam za smarkane, katar mam. Katar mam. Czemu nie wysypuję? A, nawet uruchomisz. Co? Sypie? Nie gadaj, że nie dobrze sobie zawsze, co trzeba. A to wszystkiego ona jest. A czemu nie sypie? Nie widzę. Co i co to jest? Czemu to nie chce sypać? Nie wiem, o co chodzi. Co się stanęło? Sobie. Sobie, co się stało z tym, naszym tym.
A, teraz. Co jest? Przecież to jest do tego przyczepa. A, dobra. Wziąłem, już myślałem, że już się stało, a to nic się nie stało. Musiałem jakoś inaczej podjechać. Inaczej musiałem podjechać. Myślałem, weź sobie sprzedamy od razu te zboże. A jak krzywo będzie to wyglądało. Cały kredyt się pobierze i będzie lepiej, bo kupię się swoją przyczepę i będziemy co chwilę wypożyczać. Że pobierzemy kredyt i będzie tam... Się kupimy swoją przyczepę. I silos może jak kredyt się uda pobrać. O kurde. Pisały kurde, musimy kredyt naprawdę pobrać. O kurde, Bison, jak ty szalejesz. O, Bison, Bison, uważaj. Uważaj, Bison. Nie szalej, tak Bison.
Ale tym pisonem zaleję ja. Dobra, widzowie, się widzimy, jak skończę ten. No widzowie, już kończymy. No i jeszcze jeden pasek został nam, no i tam to wyrównamy. No a w sprzedaż w następnym odcinku właśnie zrobimy. Już było będę musiał powoli kończyć, bo rano muszę wstać. Sobie. Pomału będę kończył, bo muszę rano wstać. Dokończę te, wyrównam, tam się nie zrobiłem, wyrównać. W następnym odcinku będziemy sprzedawać i ten pracować. No nie, pracować to będziemy zbierać słomy i sprzedamy się. Sprzedamy się. Trochę za wysoka ta przyczepa. Sobie nie wiem, muszę w miejscu przyczepę kupić to tylko bisona. Jak się udało. Ja się podnoszę. No to jestem na gospodarkę. No i traktorem też na gospodarkę, zresztą ja tylko pisane to muszę oddać do wypożyczalni z powrotem. Czy kredyt pobierzemy za chwilę.
Bo widzowie, to mi pójdę z tym na sprzedaż już w następnym odcinku. Zobaczymy, za tym zarobimy. To jeszcze kredyt pobiorę. Nie wiem ile, ale muszę pobrać, żeby Bisona nie wyłączyłem. Bisona nie wyłączyłem. Dobra, widzowie, kredyt wezmę. W następnym odcinku będziemy, kurczę, ten sprzedawać zboże i może jakąś ten misję wezmę. Kredyt zapisem. Kredyt muszę wziąć, kurde. Pszenica. No, pszenica słabo upadła. Dobra, o, kredyt muszę o, już nie mogę kredytu, ach, tam. Myślałem, że mogę, a jednak nie. Muszę spłacić, kurde, widzowie. Nie mogę się pobrać. Popierzemy, ile możemy, widzowie. Kredyt mi zawsze nie można. Ale poszliśmy z no dobra. Jestem poszliśmy kredytu z 200 tysięcy. No już, widzowie, mamy 500 tysięcy do spłaty. Sobie kredyt brałem. Kredyt wziąłem i w następnym odcinku kupimy się przyczepę własną i może kombajn własny. No i silos własny. A to już w kolejnym odcinku, widzowie. Dziękuję za oglądane. Zapraszam do subskrypcji kanału, lajkowania i komentowania. No i się widzimy w kolejnym odcinku. Do widzenia i dobranoc.